Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam książkę od wydawnictwa Media Service Zawada. Psi Patrol, Kociaki w kąpieli. Zapewne doskonale znacie serię książeczek. Nieduże książeczki właśnie, które można kupić zresztą na książeczkibajeczki.pl. One nie są drogie i one ukazują się regularnie. I tam zobaczycie, że jest ich bardzo dużo. O pieskach z Psiego Patrolu i nie tylko. A tu już zobaczcie zapowiedź kolejnego numeru. Oliwka już przebiera nóżkami, bo Kosmopieski w akcji to będzie 24 już odcinek, że tak powiem, bo są to generalnie książeczki oparte na odcinkach, które znamy z telewizji. Kociaki w kąpieli. Rubble udał się tutaj do salonu piękności na kąpiel, do Katie i bardzo nie mógł się doczekać tej kąpieli. Katie tutaj miała trochę pracy, no i wyszło tak, że Rubble zaproponował, że zaopiekuje się kotami burmistrza, który tutaj je przyniósł właśnie i w nagrodę będzie miał kąpiel w podwójnej porcji piany. A trzeba jeszcze zaznaczyć, że tutaj był taki szampon, no, że bardzo napuszone zrobiły się nasze kociaki, zobaczcie. I wiatr je poniósł w przestrzeń. No i Psi Patrol musiał ruszyć do akcji, musieli uratować kociaki, złapać kociaki. Każda akcja Psiego Patrolu kończy się sukcesem, więc wiadomo, że i ta się skończyła, ale dzieje się tutaj, dzieje po drodze, zobaczcie. Kociaki fruną, pieski je łapią. Wygląda jak baranek czy owieczka, <laughs> taki mały, mała puchata kuleczka. No i właśnie taka historia tutaj się znalazła. Piękne, kolorowe ilustracje. Te książeczki są fantastyczne i dzieciaki uwielbiają. Na pewno wszystkie dzieciaki uwielbiają czytać o swoich ulubionych bohaterach z telewizyjnych bajek. Jestem pewna, że żadne dziecko nie odmówi lektury ze swoim ulubionym bohaterem i świetne jest to, że regularnie się pojawiają nowe książeczki. Jest to zawsze dodatkowy powód, żeby więcej czytać. Kociaki w kąpieli, Psi Patrol. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link. Zapraszam Was tam gorąco, a ja już dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnym filmie.